Jest zagrożeniem dla całej konserwatywnej części sceny politycznej, jest zagrożeniem także dla opozycji o wrażliwości lewicowej. Powiedzmy to sobie szczerze, drodzy Państwo, monopol władzy nie jest dobry dla wszystkich, więc wprost na pytanie pana redaktora się nie odniosę, bo nie znam treści oświadczenia pana doktora Sławomira Mentzena, ale jestem spokojny, że wyborcy Konfederacji mnie poprą. Jeśli chodzi o debatę, no przeżywaliśmy już, drodzy Państwo, ten cyrk z debatami w pierwszej turze wyborów. Nie wiem, czy są tacy politycy poza mną, Krzysztofem Stanowskim, panem marszałkiem Hołownią i chyba jeszcze Markiem Jakubiakiem, którzy brali udział w sześciu debatach po roku osiemdziesiątym dziewiątym w Polsce, szanowni Państwo. To wszystko sprawia, to całe zamieszanie, że nie można zrobić jednej poważnej debaty niewykluczającej telewizji konserwatywnych, prawicowych, sprawia, że my braliśmy udział w sześciu debatach. Teraz czekamy na siódmą i chyba na ósmą, więc ja będę już jedynym rekordzistą w tych wszystkich debatach. Nie wiem, jak potoczyły się te dyskusje, ale to pokazuje też pewną emocję obozu rządzącego. No, drodzy Państwo, jeśli mój kontrkandydat i Donald Tusk powtarzają regularnie, że pod biało-czerwoną flagą znajdzie się miejsce dla wszystkich i są otwarci na wszystkich, a słyszę, że eliminuje się powagę głosów oddawanych na konserwatywnych kandydatów. Mówi się, że milion głosów oddanych na jednego kandydata to jest problem dla współczesnej Polski. Czyli trwa eliminacja głosów ludzi takich jak my. Trwa eliminacja z debaty publicznej widzów telewizji Republika, telewizji Trwam, telewizji w Polsce. Więc dyskusje o tych debatach są najlepszym dowodem dla tych, którzy jeszcze zastanawiają się, na kogo oddać swój głos, czy rzeczywiście Polska Donalda Tuska i Rafała Trzaskowskiego jest gotowa na to, aby otwierać ręce i rozkładać ręce i przyjmować wszystkich wyborców. Ja nie mam, drodzy Państwo, problemu z tym i to udowodniłem, żeby pójść do telewizji polskiej w likwidacji, do telewizji T V N, żeby uśmiechać się do pełnego dziś energii i uśmiechu pana redaktora z, tele-, z telewizji T V N, spotykać się z Polsatem. Na moje konferencje prasowe zaproszeni są zawsze wszyscy dziennikarze i czują się swobodnie, a ci, którzy tak wiele mówią o wspólnocie, mówią nie. Dla telewizji Republika, telewizji w Polsce i telewizji Trwam nie ma miejsca, a głosy oddane na konserwatywnych kandydatów są zagrożeniem dla Polski. Moja Polska będzie dla wszystkich, będę prezydentem wszystkich Polaków. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Anna, Anna Łubian-Halicka, Telewizja Polska, dziewiętnasta trzydzieści. Ja mam pytanie o poparcie tych konserwatywnych kandydatów, którzy odpadli w pierwszej turze. Grzegorz Braun dziś opublikował taki list otwarty, w którym pyta między innymi i o to chciałabym poprosić o odpowiedź, o zaprzestanie obowiązkowych szczepień i o zaprzestanie wysyłania wojsk na Ukrainę. I też pytanie, co, nie wojsk, przepraszam, sprzętu wojskowego na Ukrainę. I też pytanie, co pana z Grzegorzem Braunem łączy.
Ja dzisiaj odpowiem panu posłowi Grzegorzowi Braunowi na te pytania, które przesłał i do mnie, i do Rafała Trzaskowskiego. A jak, więc jak widać, pan Grzegorz Braun traktuje poważnie swoich wyborców. Chce najpierw usłyszeć odpowiedzi na pytania, aby następnie poprzeć konkretnego kandydata. To tak bardzo różni pana posła Grzegorza Brauna od Szymona Hołowni, który bezwarunkowo potraktował swoich wyborców jak worek z ziemniakami, wyszedł na pierwszą konferencję na wieczór wyborczy i mówił, że popiera Rafała Trzaskowskiego. Widzimy różnicę klas w traktowaniu swoich wyborców i poważnym myśleniu o Rzeczpospolitej. Każdy poważny kandydat, drodzy Państwo, chciałby usłyszeć, tak robi doktor Sławomir Mentzen, tak robi pan poseł Grzegorz Braun. Każdy poważny kandydat chce usłyszeć, jakie wizje mają ci, którzy zostali w wyścigu prezydenckim. Jeśli pani redaktor pyta o wysłanie polskich żołnierzy na Ukrainę, ja nie wyślę polskich, ja nie wyślę polskich żołnierzy na Ukrainę. Polscy żołnierze muszą bronić Rzeczpospolitej. Z całą pewnością to nas łączy. Jeśli chodzi o wsparcie dla Ukrainy, to ja od początku uznaję, tak też rozmawiałem z panem Grzegorzem Braunem w czasie debat, że wsparcie dla Ukrainy, dla odepchnięcia neoimperialnej Rosji jest ważne dla państwa polskiego, ale w tym wszystkim w pomocy dla Ukrainy poszliśmy zbyt daleko. Ukraina nie traktuje nas i nie traktowała nas jak partnera. My nie jesteśmy junior partnerem Ukrainy, ani nie jesteśmy gospodarstwem pomocniczym państwa ukraińskiego. Mówiłem w czasie kampanii wyborczej, że prezydent Zełenski zachowywał się w sposób nieprzyzwoity wobec państwa polskiego. Ukraina musi traktować nas jako partnera mimo wspólnego zagrożenia, którym jest Federacja Rosyjska. Myślę, że to są rzeczy, które z tym kandydatem, z tym kandydatem mnie łączą. I jeszcze o jednym. No drodzy Państwo, ja w czasie kampanii wyborczej powiedziałem, że w kontekście szczepień jestem tutaj konsekwentny, mam wolnościowe podejście. To mnie między innymi różni. Często Państwo pytacie, co mnie różni z Prawem i Sprawiedliwością, więc ta sprawa akurat z Prawem i Sprawiedliwością, z rządami przed piętnastego października mnie różni. Ja jestem przeciwko przymusowym szczepieniom. Mówię to przez całą kampanię wyborczą. Nie jest to dla Państwa żadnym, żadnym zaskoczeniem, z wyłączeniem oczywiście tych chorób, które grożą dewastacji całej populacji, z pewnymi wyjątkami, ale jestem przeciwnikiem szczepień przymusowych od początku swojej kampanii i to różni mnie z rządami Prawa i Sprawiedliwości.
Proszę, kolejne pytanie.
Tomasz Kubat, Radio Z. Ja przeczytam to, co y, doktor Sławomir Mentzen napisał pod adresem pana, panie doktorze, i pana doktora Trzaskowskiego. Zapraszam obu na rozmowę na kanale YouTube. Podczas rozmowy poproszę o podpisanie deklaracji zgodnej z oczekiwaniami moich wyborców. Nie ma lepszego sposobu na przekonanie do siebie moich wyborców niż pojawienie się w moich mediach społecznościowych, bo moi wyborcy nie oglądają waszych telewizji, nie kupują waszej propagandy, korzystają z mediów społecznościowych, oglądają moje materiały. Jeśli zależy wam na ich głosach, przekonajcie ich do siebie u mnie, napisał Sławomir Mentzen.
No i to jest poważny kandydat i poważna oferta. Kandydat, który chce rozmawiać o przyszłości Polski przed przekazaniem oficjalnego poparcia. Tak jak mówię, wielu wyborców Sławomira Mentzena już pojawia się na moich spotkaniach. To jest konkretna oferta, jak rozumiem, pan redaktor ją na gorąco odczytał i myślę, że to jest bardzo dobry kierunek i powinienem porozmawiać ze Sławomirem Mentzenem na temat oficjalnego poparcia. Jak ma być we trójkę, to na pewno pan Trzaskowski nie przyjdzie, jak ma w zwyczaju. Ale ja oczywiście mogę przyjść.
Dzień dobry, Radosław Jankiewicz, Republika Dzisiaj. Chciałem spytać o te materiały, które ujawniliśmy dzisiaj na naszej antenie. Chodzi o mechanizm przemytu ludzi. Przemytu ludzi, pojawia się tutaj nazwisko pani Klementyny Suchanow, ekspertki zarówno Komisji do Spraw Rzekomych Represji zarządów PiS, jak i Komisji do Spraw Wpływów rosyjskich i białoruskich, na której czele stoi generał Stróżyk. Podajemy tam mechanizmy działania, sposoby komunikacji. Pojawiają się też tam, tam nazwiska pana Bartosza Kramka z Fundacji Otwarty Dialog i pana Pawła Kasprzaka z ruchu Obywatele R P. Jak to, jak to można skomentować?
To można to skomentować jedynie patrząc przez pryzmat całej tej kampanii i zaangażowania i instytucji państwa polskiego w tę kampanię i służb specjalnych w tę kampanię. Odkrywamy kolejne karty infiltracji, jak widzimy, czy głębokiego wpływu obcego interesu na kampanię wyborczą. Jest to kolejny dowód, że no, ten system dzisiaj demokratyczny w Polsce i te wybory prezydenckie są nierówne, a część opinii publicznej, gdyby nie Republika, gdyby nie W Polsce, gdyby nie Telewizja Trwam czy inne niezależne media, byłaby pozbawiona tego typu informacji, które pokazują obraz polskiej rzeczywistości w nieco innym stylu. No, gdy słyszę tego typu informacje, że grupy zajmujące się nielegalną migracją współpracowały z osobami życia publicznego, które były jednocześnie wspierane przez rząd Donalda Tuska, to myślę, że to ja oczywiście kawałek swojego życia poświęciłem badaniu działalności służb specjalnych, więc dla mnie to nie jest jakieś wielkie zaskoczenie, ale myślę, że dla wszystkich wyborców, obywateli państwa polskiego, którzy właśnie dzięki wam i dzięki takim materiałom dowiadują się, co jest za tym obrazem, który widzą w mediach, czy w telewizji rządowej, czy w części telewizji komercyjnych, otwiera po prostu oczy. Jest to rzecz przerażająca, dla mnie nie jest zaskoczeniem, bo znam te mechanizmy i co najważniejsze, jest to kolejna informacja tego, jak te wybory są nieuczciwe, niesprawiedliwe, co nie wpływa na moje dobre samopoczucie, bo ja te wybory i tak zamierzam wygrać.
Proszę bardzo, kolejne pytanie.
Artur Molenda, T V N dwadzieścia cztery. Panie prezesie, to gwoli ścisłości, jeżeli pan chce być prezydentem wszystkich Polaków, jest pan otwarty na debatę, to ja przypominam, że pana też do nas zapraszaliśmy, do T V N, do T V N dwadzieścia cztery, siedem kilometrów stąd, Wiertnicza sto sześćdziesiąt sześć.
Przecież byłem u was na debacie, panie redaktorze.
Ale to gdzie, gdzie pan był? U nas?
Na debacie w Końskich współorganizowaliście.
Debata, którą
Tą, co telewizja rządowa dla Rafała Trzaskowskiego organizowała, to wy współorganizowaliście.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie, panie.
Komitet Wyborczy Rafała Trzaskowskiego był organizatorem, więc państwa przedstawiciele pracowali dla komitetu, tak czy nie?
My nie jesteśmy komitetem wyborczym Rafała Trzaskowskiego.
Ale komitet organizował debatę.
Proszę mi nie zabierać mikrofonu. Panie prezesie, zaproszenie cały czas jest aktualne.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze.
To jest piętnaście minut drogi stąd. A teraz pytanie.
Dziękuję.
Na kanwie tego, co Rzeczpospolita dzisiaj napisała, dlaczego poręczył pan za pana Śledzia? To jest człowiek powiązany ze światem przestępczym, z neonazistami, wielokrotnie skazywany za, za pobicie. I czym było to poręczenie konkretnie, panie prezesie?
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Chcę być precyzyjny w odpowiedzi na pana redaktora pytanie, więc proszę mi powiedzieć, czy chodzi o tego człowieka, który był blisko Donalda Tuska, tak? Tak. I tego człowieka, który był przez Jacka Karnowskiego zatrudniony w Urzędzie Miasta Sopotu jako działacz społeczny. Chodzi o tego samego człowieka? Ale no proszę, panie redaktorze, traktujmy się poważnie. Traktujmy się poważnie. Chcę udzielić panu odpowiedzi na to pytanie. Ja znam tysiące ludzi. Dobrze, panie redaktorze, spokojnie. Pan redaktor powiedział. I proszę mi powiedzieć, czy rozmawiamy o tym samym człowieku. O znajomym Donalda Tuska i o człowieku, który był zatrudniony przez Urząd Miasta Sopotu, przez dzisiejszego wiceministra z Platformy Obywatelskiej Jacka Karnowskiego, przez Urząd Miasta Sopotu. Chodzi o tą samą osobę? Bo wtedy panu odpowiem. Bo ja chcę jakoś wiedzieć, gdzie jesteśmy.
Ale, ale, nie, ale ja nie mam mikrofonu. Jak pani rzecznik mi zabiera mikrofon, to ja nie mam możliwości odpowiedzi.
Nie, proszę, proszę mówić. Chodzi o tego samego człowieka?
Ja nie wiem, czy ten człowiek był zatrudniany.
A to pan jest nieprzygotowany do dyskusji.
Ja, ale ja pytam tylko, dlaczego pan za niego poręczył.
To pan jest nie, nieprzygotowany do dyskusji.
Ale to proszę, pro, ale to proszę Dlaczego pan poręczył za pana śledzia?
No to Ja chcę panu re... Ja chcę panu redaktorowi z całego serca odpowiedzieć.
No proszę odpowiedzieć.
Znam, znam tysiące ludzi.
W czym problem? Ale, ale jest tylko jeden śledź, no.
I wyko- wykonujecie, wykonujecie, tak, dobrze. I czy chodzi o tego samego człowieka? Bo ja będę mógł swojego kolegę Donalda Tuska zatrudnionego przez Jacka Karnowskiego.
Dla, ale to nie wie pan, za kogo pan poręcza? Ale dlaczego pan, dlaczego pan to zrobił w takim razie?
To jest ten sam człowiek?
I, i co było? I, I co było poręczenie?
Czy rozmawiamy o tym samym człowieku?
Dlaczego pan to zrobił?
Tak?
No bo nie wiem, gdzie ten człowiek był, ale czy ja pana zagłuszam?
Okej, czyli to jest ten... To musi pan redaktor wykonać pracę reporterską i się więcej dowiedzieć.
No nie. Proszę, proszę, proszę mi nie przeszkadzać, jestem...
Panie redaktorze, były, były artykuły.
Dobrze, panie redaktorze, chodzi o tego samego człowieka.
Proszę odpowiedzieć.
Odpowiadał, że tak na początku.
Chodzi o tego samego człowieka. A więc dobrze, drodzy państwo, człowiek zatrudniony w Urzędzie Miasta Sopotu przez pana Jacka Karnowskiego, człowiek, który miał bliskie relacje z panem premierem Donaldem Tuskiem, to człowiek, którego widziałem trzy razy w swoim życiu, co zresztą piszę w swoich mediach społecznościowych. Mam nadzieję, że pan redaktor to widział, że zna mnie bardzo słabo, epizodycznie, a Donalda Tuska bardzo dobrze i Jacka Karnowskiego bardzo dobrze. Jeśli chodzi o poręczenie, żeby była jasność, tu chcę być klarowny. Drodzy Państwo, każdy polski obywatel, każdy polski kibic, każdy obywatel państwa polskiego, który będzie bity przez obcą policję, czy to duńską, czy brytyjską, czy ukraińską, czy niemiecką, będzie mógł liczyć na pomoc prezydenta Polski Karola Nawrockiego.
Dzień dobry, przepraszam, Piotr Czyżewski, Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery. Tu się ciężko przez T V N przebić. Nie tylko na Woro-, tylko, tylko, tylko na, nie tylko na Woronicza i na Wiertniczej tutaj państwo z Telewizji Polskiej i z T V N-u. E, tak, dziękuję bardzo, dziękuję, bo chciałem zadać pytanie. E, w-, panie prezesie, e, w końcu kiedy zostanie pan prezydentem, czy, e, podpisałby pan ustawę taką w, w, w stylu na przykład piątki dla zwierząt, bo mamy rolników, ten temat był kiedyś głośny. Chciałem o to spytać, jakie jest pana stanowisko?
Dziękuję, panie redaktorze. Deklaruję w sposób jasny, że w tym kształcie piątki dla zwierząt oczywiście bym nie podpisał.